Dzień dobry, ja nazywam się Ewa Michalska i od ponad czterech lat wspólnie z zespołem ekspertów, ekspertek rozwijamy markę doktor Las. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam troszkę więcej o naszym ziołowym suplemencie diety, jakim jest CEMMUNIX Herbal. To mieszanka jedenastu ekstraktów z ziół opartych na recepturze ojca Czesława Klimuszko, słynnego zielarza i fitoterapeuty. On tę swoją mieszankę nazwał Naprawa szkód po antybiotykach i ja zaraz Państwu powiem troszkę więcej o tym, ale to za chwilkę. Te zioła rozpuszczone są w przecierze z owoców aceroli, połączone są także z owocami dzikiej róży czy owocami jarzębiny, zawierają płynną witaminę C. A jak wiadomo, płynna witamina C ma bardzo silne działanie antyoksydacyjne, chroniące organizm przed działaniem wolnych rodników. Poza tym w mieszance znajdziecie także zioła, takie jak na przykład korzeń mniszka lekarskiego, które wykazują działanie prebiotyczne. Nie mylmy z działaniem probiotycznym, a pre-, działanie prebiotyczne jest to działanie, które stymuluje dobre bakterie jelitowe do wzrostu. Czyli tak naprawdę w stanach dysbiozy jelitowej to działanie prebiotyczne jest bardzo ważne. Preparat CEMMUNIX Herbal zawiera także zioła wykazujące działanie przeciwzapalne, przeciwdrobnoustrojowe, a także zioła wspierające układ trawienny. Znajdziecie w preparacie między innymi kłącze tataraku, kłącze pięciornika czy owoc borówki czernicy. Zioła te wykazują działanie przeciwdrobnoustrojowe, przeciwzapalne, immunomodulujące, a także właśnie działające ochronnie na błonę śluzową żołądka i jelita cienkiego. Komu polecamy nasz preparat CEMMUNIX Herbal? Przede wszystkim osobom zmagającym się z dysbiozą jelit, osobom, które są po różnego rodzaju infekcjach, po antybiotykoterapii, osobom, które zmagają się z zespołem jelita drażliwego, zwłaszcza tym poinfekcyjnym. CEMMUNIX Herbal będzie stanowił także bardzo dobre wsparcie dla osób borykających się z SIBO, a także ze stanami zapalnymi skóry, bo jak wiadomo, stan zapalny skóry to jest odzwierciedlenie tego, co dzieje tak, co tak naprawdę dzieje się w środku naszego organizmu. Co jeszcze? CEMMUNIX Herbal stanowi bardzo dobre wsparcie dla osób, które zmagają się z różnego rodzaju problemami trawiennymi, zwłaszcza gdy towarzyszy temu słabe wydzielanie soków trawiennych.
Więc tak naprawdę ta naprawa szkód po antybiotykoterapii, czyli ta nazwa, którą wymyślił i <laughs> stosował ojciec Czesław Klimuszko, ma dzisiaj trochę szersze znaczenie, bo jak wiadomo, stan dysbiozy jelitowej wpływa tak naprawdę na funkcjonowanie całego naszego organizmu i CEMMUNIX Herbal jako ziołowy preparat, ziołowy suplement diety ma za zadanie wspierać nam, nas w przywróceniu tej równowagi organizmu. Jest preparatem w pełni naturalnym, jest ziołowym suplementem diety, który nie zawiera cukru, nie zawiera alkoholu, ponieważ mamy tutaj do czynienia z wodnymi ekstraktami z ziół. Nie zawiera także konserwantów. Preparat produkowany jest w Polsce, w zakładzie spełniającym wszystkie kryteria jakości. Chciałabym Państwa także zaprosić do naszej facebookowej zamkniętej grupy Jelita Centrum Zdrowia, którą prowadzimy właśnie razem z naszymi ekspertami, a także do sekcji Fitoterapia i ziołolecznictwo na stronie radioklinika kropka p l, którego redaktor naczelną jestem. Zapraszam serdecznie.